Hej, witajcie na kanale E V Repair, kanale, na którym chcę wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku wspólnie z panią kierownik testujemy Tesla Y. Pierwsze moje wrażenie to niestety jest rozczarowanie, bo samochód z zewnątrz wygląda fajnie, ale co? Wchodzę i centralna konsola i do tego jeszcze gigantyczna. Także powiem szczerze, tutaj Tesla mnie delikatnie rozczarowała. Nie jest to dokładnie to, czego bym po Tesli się spodziewał. Więc centralna konsola mnie negatywnie zaskoczyła. Oprócz tego dużo podobieństw do Tesli trójki. Bardzo dużo nawet. Myślę, że to jest w zasadzie praktycznie prawie to samo auto. Jezus Maria, jaka chamska konsola. Nie, no to jest nie do przeżycia.
<laughs> No ale generalnie fajnie wygląda, podoba mi się.
Nie, samochód wygląda bardzo fajnie, wygląda futurystycznie. Na pewno jest to, na pewno jest to jakaś odmiana w stosunku do tego, co nas spotykało przez ostatnie tygodnie, kiedy mieliśmy do czynienia z samochodami produkowanymi przez takich klasycznych producentów, gdzie niestety było pierdyliard tych światełek, przycisków, pokręteł, a tutaj jest tak jak lubimy, czyli estetycznie.
Ma bardzo ładne fotele. Prosto.
Prosto, estetycznie, bez, bez odpustu.
Zbędnych przycisków, tak, <laughs> dokładnie. A jeżeli chodzi o wygodę, to co powiesz?
No. Też powiem, że jest fajnie.
Fajnie, jest trochę wyżej i widoczność jest bardzo dobra.
Jest trochę wyżej. Te fotele, ale to już i w trójce wcześniej odczułem, tylko myśmy te, nigdy oficjalnie testu trójki nie zrobili, że te fotele są takie trochę balonowate. Ale wygodne są i w zasadzie człowiek siedzi na nich, się nie męczy, ale to podobno też jest jakiś taki feature. Sandy Munro mówi na jednym ze swoich, na wywiadzie z, z Muskiem mówił właśnie, że testował Teslę trójkę na jakichś bardzo długich dystansach i w ogóle się nie mieści, nie męczył.
Mhm.
No i właśnie tutaj Musk też się wygadał, że oni bardzo dużo przykładali do tego, żeby te fotele były jak najbardziej wygodne. Badali jakieś tam punk- punkty nacisku i w ogóle tysiące różnych spraw. I tak naprawdę Tesla robi je sama, te fot- robi te fotele sama. In-house. Nie mają żadnego dostawcy zewnętrznego. Myślę, że to jest też część sukcesu Tesli, że Tesla od początku w zasadzie, albo może nie od początku, ale na pewno od początku miała intencję tego, żeby jak najwięcej robić sama.
Mhm.
I idzie tą drogą i tak naprawdę te samochody dzięki temu teraz są produkowane, <laughs> nie tak jak niektóre inne samochody konkurencji, które mają kłopoty do, z dostępnością jakichś tam komponentów. A druga sprawa, te samochody są po prostu inne. I oni mają całkowitą kontrolę.
Są wyjątkowe.
Są wyjątkowe. Oni mają kontrolę nad jakością i, i wszystkim innym. No są wyjątkowe, co by tu dużo nie mówić.
Skupiają się na użytkowniku i dostosowują się do niego.
Tak.
No dobra, <laughs> może rzeczywiście jest trochę lepiej niż myślałem. No niestety, ja tylko narzekam i cierpię z powodu leg space'u, tutaj na boki. Ja lubię jednak tą nonszalancką pozycję z X-a czy tam z S-ki i tutaj jest, czuję się trochę oszukany przez Teslę. Tą, tą cholerną konsolą, która tak naprawdę jest niewyjaśnialna dla mnie. No bo co tutaj jest? Po co ona jest? No tak, no przecież pytam, no tutaj nic nie ma, że nie ma skrzyni biegów w tym samochodzie.
A tuż jest ten schowek? Tutaj, jak na taki, ym, na taką dużą konsolę, to schowek nie jest jakiś super wielki.
Poopowiadamy trochę na temat wrażeń. Samochód prowadzi się bardzo pewnie, jest bardzo też fajnie zawieszony. Zawieszenie jest klasyczne, nie, nie, nie pneumatyczne. Fajnie przyspiesza, tak fajnie wchodzi, bo trzeba przyznać, że na przykład Kelly tak trochę brutalnie to robi, a ten samochód robi to tak jakoś, nie wiem, przyjemnie, nie?
Fajnie.
Bardzo fajny obraz tych, z tych kamer. Ja się pamiętam, zachwycałem Iconikiem, natomiast te, te obrazy w Iconiku okrągłe, które się pokazywały w lusterkach jako martwa strefa, one były troszeczkę takie, sprawiały wrażenie takich filmów z lat osiemdziesiątych, a tutaj, tutaj wygląda to dużo ładniej.
Mhm. Tam było bardzo mocno rybie oko, natomiast tutaj ten obraz jest
Tak, i taki dodatkowo, ja nie wiem, dramatyczny, o tak bym powiedział.
bardzo rzeczywisty.
<laughs> Bardziej dramatyczny jest obraz w Tesli. No bo porównaj sobie to, co widzisz tutaj w tylnych lusterkach do, przo- do przodu.
Tak.
Także myślę, że tu działa jakiś filtr związany z tym, że słońce świeci akurat.
Mhm.
Przyspieszenie też fajne. Wciska w fotel, ale z drugiej nie robi takiego wrażenia takiego latania po samochodzie jak w Kelly.
<laughs> Tak.
Także tutaj też
Może właśnie przez te fotele też jesteś tak dobrze umiejscowiony.
fotele, tak. Tak, tak, tak. Fajne, przyjemne materiały, muszę powiedzieć.
Bardzo ładne, takie, tak naturalnie to wygląda.
Taka Ikea, nie?
<laughs>
<laughs> Trochę taka Ikea. Ale fa- fajnie to jest wyprofilowane i nie, nie jest to już taka cholerna tandeta jak na przykład w pierwszych eskach. Fajnie to jest spasowane tym razem. To już nie jest taki... Widać, że to nie było składane stopami.
Zakończenie jest ładne.
Przyjemnie się prowadzi ten samochód, naprawdę. Jest e, cichutki. Silniki bardzo szybko te, jakby przestają wydawać dźwięki, tylko przy przyspieszaniu słychać takie lekki pisk. A tak poza tym, no to po prostu ich w ogóle nie słychać. Także samochód jest cichutki, naprawdę. Myślę, że bardzo mocno, dużo lepszy od konkurencji typu I D trzy, Ioniq, niestety muszę też z przykrością stwierdzić, czy, czy Opel.
Mimo że nam się bardzo podoba, to zdecydowanie.
Tak, to zdecydowanie Y tutaj robi robotę.
Mm.
Co się dzieje? Bardzo żwawy samochodzik. Jak na taką, jak na taki duży samochód jednak i wysoki, to samochód jest bardzo żwawy i bardzo pewnie się trzyma drogi. Wydaje mi się, że jest wyższy od I D cztery, no bo miejsca nad, nad głową tutaj jest dużo, szczególnie, że jeszcze mamy tą szybę.
Mhm.
Także nie mamy standardowo.
Tym bardziej wydaje się więcej przestrzeni.
Tak, standardowo nie mam standardowej podsufitki, więc tej przestrzeni wydaje się bardzo dużo. Na boki jestem troszeczkę uwięziony ze względu na tą cholerną środkową konsolę, której nie rozumiem. No ale to już trudno. Nie każdy może być doskonały.
Dobrze, zatrzymuję się. Cyk, cyk, cyk. Trochę inaczej to działa niż pa-, pamiętamy z autopilota jedynki, bo autopilot jedynka jak sobie wyznaczył takiego, powiedzmy w cudzysłowie, zająca, to go oznaczył na niebiesko, tak i później za nim je-, jechał. A też po dłuższym postoju trzeba było inicjować jazdę pedałem gazu. Natomiast tutaj chyba wszystko dzieje się samo. O, cyk, samochód rusza.
Sam ruszył, nie naciskał?
Sam, sam, sam. I teraz mi każe obrócić kierownicę. No dobra, dotknę ją delikatnie, żeby dać mu szansę jechać.
Sprezentować swoje możliwości.
Zaprezentować swoje możliwości, tak jest. Muszę przyznać, że bardzo ostrożny jest. W porównaniu do tych autopilotów, które mieliśmy do tej pory okazję testować, to jest bardzo ostrożny. Dobrze, każe obrócić kierownicę. Mamy tutaj taki komunikat na, na ekranie. Ale nadal prowadzi się sam. Zwalnia. Już jest delikatnie obróć kierownicę, ale z czerwonymi rączkami. Także zobaczymy, co będzie dalej robił. Dopomina się o swoje, ale jeszcze cały czas dzielnie trzyma się pasów. Uuu, dobrze. W ten sposób też spowodowaliśmy. Tak, spowa- o, zatrzymuje się, włącza awaryjne.
Nie no, klaska.
Klasa. Tak powinno to działać w mojej ocenie. Bardzo dobrze. Dobrze. Super. Tak powinien działać autopilot moim zdaniem. Że w momencie, kiedy coś się dzieje, powinien się automatycznie zatrzymać, włączyć światło awaryjne. Jest największe, najmniejsze ryzyko wtedy, że cokolwiek złego się wydarzy.
Dokładnie.
Także to, co na przykład dzieje się w innych samochodach, że on się po prostu rozłącza, samochód sobie jedzie gdzie chce, no to w przypadku, gdyby komuś niechcący zdało się zaufać tym systemom, no to mogłoby się skończyć tak, jak się kończy bardzo często.
Zjeżdża na drugi pas na przykład.
W sytuacji, kiedy nie ma autopilota <laughs> i kierowca na przykład zasłabnie. Przeprowadzimy króciutki test zawieszenia tutaj na takiej bumpy drodze. Niestety samochód mamy na krótko, więc coś tam z tyłu lata, ale to Tesla, możemy wybaczyć. Może coś po prostu nie jest zamocowane. Ale zawieszenie pracuje fajnie, przypomina mi I D cztery. Przypomina mi I D cztery, aczkolwiek koła z przodu troszeczkę inaczej pracują, ale przypomina mi I D cztery.
Tak. Uważam, że jest dużo lepsze, aczkolwiek podobne.
Rozumiem, że to jest e,
Może jestem po prostu <laughs> nieobiektywna.
zauroczone. O, tu mamy taką dróżkę, że możemy
Wow. Po takich dołach. Wiesz, jakbyś jechał do Ikei.
Ale to jest samochód, no jednak, co by tu dużo nie mówić, troszeczkę terenowy. Także spokojnie. Nie może sobie nie poradzić w takim prostym terenie. Byłoby niepoważne, gdyby Tesla Y, która jest crossoverem, jaka nawet nie małym S U V-em, sobie nie poradziła.
No i to jeszcze całkiem szybko jedziesz.
Więc samochodzik mamy na krótko, więc naprawdę w paru słowach tylko co się dzieje, jak wsiadamy do samochodu z przodu. Drzwi otwierają się bardzo szeroko. Tak naprawdę oprócz... Nie, no w zasadzie nie jest to... Muszę przyznać, że w Peugeotie Ionie było troszeczkę lepiej. Może to wynika z tego, że samochód jest nieco wyżej. Wszystko jest ok, wszystko jest bardzo łatwo dostępne. Siedzenia są bardzo wygodne, są nawet delikatnie wyprofilowane i to, co zauważyliśmy z Irminą, że pewnie człowiek się w nich czuje podczas jazdy i tak dokładnie, dokładnie jest, poza tym są bardzo wygodne. Nieustająca krytyka, nie rozumiem, powiem zupełnie szczerze, dlaczego w Tesli, która była dla mnie takim wzorem, nagle pojawiło się coś tak gigantycznego. Być, nie wiem, co tam jest umieszczone, będę musiał zajrzeć do serwis manuala, żeby zobaczyć, czy to może, nie wiem, jakieś pompy ciepła nie ma, czy czegoś takiego. Bo tutaj, tutaj to wnętrze nie jest w całości dostępne, więc cholercia nie rozumiem. Domyślam się, że tutaj mamy do czynienia z ładowarkami indukcyjnymi, które działają. Chyba. Więc w teorii to są dwie ładowarki indukcyjne, ale na tą chwilę oczywiście jak zwykle nasz iPhone nie mogą się z tym połączyć. Nie, działa, jest, ładuje się. Także ładowarki indukcyjne działają, jest dostępna jedna dla kierowcy, druga dla pasażera lub dwie dla kierowcy. Kierownica znana nam z Tesli trójki, z dwoma scrollami i de facto to jest wszystko, co mamy tutaj dostępne i to jest wszystko, co jest potrzebne. Dwa manipulatory, czy dwie manetki. Jedna do sterowania autopilotem i biegami, jedna do sterowania światłami, migaczami, wycieraczkami i natrys, spryskiwaczami i długimi. Także tutaj mamy wszystko zintegrowane w tym. No i oczywiście piętnastocalowy ekran multimedialny do sterowania wszystkimi innymi funkcjami. Bardzo ładny, bardzo wyraźny, mimo iż glossy, tak, czyli świe-, świecący, to przy w, jakim, w jakiejkolwiek konfiguracji nie jechaliśmy, jakkolwiek światło nie padało, wszystko było bardzo wyraźnie widać. E, szklany dach, znany już nam z innych samochodów, czy z Tesli trójki, czy z, e, z Tesli S-ki, no ale cały czas robi bardzo fajne wrażenie. E, magnetyczne przesłony przeciwsłoneczne, także tutaj wszystko jest na magnesy, tu nie ma żadnych jakichś zapadek, które mogą się zepsuć, tego typu historii. To jest wszystko na magnesach. Fajne materiały, muszę powiedzieć. Oczywiście jest to samochód klasę, klasę niżej niż X czy S K, ale materiały tu użyte tutaj są bardzo przyzwoite i spasowanie Jak na Teslę, muszę powiedzieć, że robi świetną robotę. Samochód naprawdę trzyma się kupy, nie trzeszczy. Trochę tam coś stukało z tyłu, ale nie jesteśmy pewni, o co tu chodziło. Także tyle co do, co do przodu samochodu. Klameczki takie jak w trójce, czyli trzeba sobie wycisnąć je, czyli takie mechaniczne bardziej. Wsiadanie z tyłu. Zadziwiająco dobrze. Oczywiście miejsca na głowę jest cholernie dużo, tak samo jak i z przodu, no bo samochód jest wysoki, jest dużo wyższy od trójki. Jeżeli chodzi o miejsce na nogi, przy takim mocniejszym wysunięciu fotela trochę mało tego miejsca jest, ale to nadal wydaje mi się, że można bardzo komfortowo podróżować. Zagłówki są tylko dwa, tak dla jakby jako ciekawostka. Podłokietnik z, z miejscem na kubki. Myślę, że dla trzech osób to byłoby słabo, jeżeli chodzi o podróżowanie, bo samochód też jest taki łódkowaty z tyłu, jest trochę zwężony. Więc obawiam się, że dla trzech osób byłoby ciężko i no, no nie było, raczej nie można się spodziewać luksusu. Kieszonka na, na drobiazgi, takie ciekawe połączenie dwóch standardów, czyli standardu e, jakby stan obszycia, tak, czyli mamy tutaj materiał, a tu mamy dołożoną taką plastikową nakładkę. Dosyć praktyczne. Czyli to co, to, co, to, co ważne w tych siedzeniach e, obszytych, że mamy tą elastyczną kieszeń, a to, co dobre, jeżeli ze względu na to, że mamy dzieciaki z tyłu, plastikowe osłony. Bardzo fajne haczyki i dla jednego pasażera, i dla drugiego, takie wysuwane. Tutaj może tak, one tak sobie opadają. Lampeczki indywidualne dla każdego z, z pasażerów. Tak, szyby są wyciemnione, za ciemno nie jest i nie ma czego zjawiska, które widzieliśmy w innych samochodach, że coś nam zasłania, jakby przesłania widoczność. Jakbym, jakbym nie obrócił głowy technicznie, jaki, znaczy zdając się na techniczne możliwości mojego kręgosłupa, to <clears throat> widzę wszystko. Także bardzo fajna widoczność trzysta sześćdziesiąt stopni jest w tym samochodzie. Przerywana gdzieniegdzie słupkami, najbardziej oczywiście tam, gdzie jest klapa, ale wciąż wydaje mi się, że widzę bardzo dużo, dużo więcej niż w innych samochodach. Przedni schowek w drzwiach jest bardzo duży. Jest, jest sporo miejsca. Ewidentnie zmieściłby się bidon, butelka, myślę, że do litrowej wielkości. Poza tym schowek ma dużo jeszcze przestrzeni z tyłu i jest całkowicie wyściełany e, takim miękkim materiałem, przypominającym trochę filc, więc raczej nie będzie stukać, grzechotać, nic z tych rzeczy. E, fajne przyciski, znaczy przyciski tak naprawdę no manipulatory do sterowania szybami i tak jak i w trójce już nie mamy fizycznych klamek od środka, tylko wszystko jest sterowane przyciskiem. Dobrze, jeżeli chodzi o miejsce na kubki, no to tak jak widać tutaj zmieszczą się wszystkie standardowe formaty. Całkiem komfortowo, nic nam nie przeszkadza, czyli nie tak jak w Oplu Mokce, którego testowaliśmy jako pierwszego, przy przesuwaniu <clears throat> tego podłokietnika powodowało to konflikt z dużym kubkiem. Tutaj mamy Wszystko dostępne, wszystko na wyciągnięcie ręki. Oczywiście jeszcze raz, ta konsola jest gigantyczna. Zupełnie nie rozumiem po co, jest wielkości motocykla po prostu. E, ładowarki indukcyjne działają, są dwie, są fajnie, no fajnie to wygląda. No po prostu, kurczę, lekki zachwyt. To co?
Przechodzimy do bagażnika. Chodź leciutko. Miejsca jest bardzo dużo. Tutaj możemy zobaczyć bagażnik, wnękę. Mamy zestaw ładowarek. Dodatkowo jeszcze mamy tutaj przestrzeń, którą możemy wykorzystać również na jakieś kable, apteczkę lub cokolwiek. Automatyczne sterowanie fotelami. Jest jeszcze tutaj bardzo dużo miejsca. Bardzo duże wnęki. Z jednej i z drugiej strony. Sprawdzimy jeszcze, czy zamknie się. A, a i bym miała po ręce. <laughs> Nie zamknęło się. Znaczy zamknęło się. To co, przejdziemy do przodu.
Musisz otworzyć sobie tam z przodu ten.
E, mały frunk. Wcale nie taki mały. E, wielkością przypomina ten z trójki. W zestawie dołączony jest hak holowniczy. Mamy też lampeczkę, która odblokowuje nam klapę.
Awaryjna.